Ale Platforma Obywatelska, uwaga, 93. konkret. Przeznaczymy na budownictwo komunalne co najmniej rocznie 3 miliardy złotych. Chcieli nas przebić, my mieliśmy rekordowe 2 miliardy, chcieli nas przebić, jest miliard 100. Naprawdę wy jesteście całkowicie niepoważni, niewiarygodni w tym jednej sprawie, jednej drobnej sprawie, którą nieśliście na sztandarach. Ja nie wiem, czy było cokolwiek ważniejszego w kampanii wyborczej Lewicy niż zapewnienie tanich mieszkań na wynajem. Panie wicepremierze, widzi pan te dane? Nic tutaj nie przekręcam co do złotówki, mogę cytować, jakie są dane w tabeli w załączniku do budżetu. I dzisiaj pan Tomasz Trela wychodzi, może by trochę mieszkań komunalnych pobudować. Za te pieniądze możecie wybudować około 3000 mieszkań w 5 lat, a nie 300 tysięcy. Szanowni Państwo, jeżeli traktujecie poważnie wyborców, to powinniście dzisiaj zakończyć tę debatę i wrócić z budżetem, który uwzględnia jakikolwiek progres w tanich mieszkaniach na wynajem. Jakikolwiek progres, zwiększenie tej kwoty z miliarda 100 do 5, 6 miliardów, to byłby jakiś minimalny postęp. Pan Zandberg mówił o tym, że 1% PKB ma być przeznaczone na budownictwo, tanie budownictwo na wynajem. 1% PKB, między 20 a 30 miliardów. Wy wychodzicie z miliardem złotych.